Program sponsorowany.
Program zawiera lokowanie produktu.
Medycyna estetyczna bez tajemnic z doktor Gabrielą Mercik. Nowości, innowacje, prawdy i mity.
Nietrzymanie moczu. Sprawdź, czy ciebie to dotyczy. Czyli objawy, których nie powinieneś ignorować. Jeśli mimowolnie gubisz mocz podczas kichania, kaszlu, podskakiwania lub śmiechu. Jeśli odczuwasz częste parcie na mocz ponad osiem razy w ciągu doby, częściej niż co dwie godziny. Jeśli masz nagłą potrzebę oddania moczu, której nie jesteś w stanie opanować, odczuwasz parcie na mocz podczas ćwiczeń fizycznych, a u kobiet na przykład rodziłaś w sposób naturalny i nie wykonywałaś ćwiczeń mięśnia dna miednicy, jeśli jesteś po porodzie i chcesz wzmocnić mięśnie dna miednicy, to też tak może się zdarzyć, że w okresie menopauzy lub po menopauzie, kiedy mamy niedobór hormonów, mamy osłabienia dna tych mięśni miednicy. Albo jeśli uprawiasz sport obciążający mięśnie, zwłaszcza związany z dźwiganiem, lub odczuwasz mniejszą satysfakcję seksualną podczas zbliżeń intymnych, nie możesz przeprowadzić treningu mięśni Kegla, albo jesteś po zabiegach ginekologicznych, po operacjach lub urologicznych. Co wtedy? No mamy zupełną nowość w medycynie estetycznej. Porody drogami natury, huśtawka hormonalna podczas ciąży i menopauzy oraz otyłość odciskają piętno na intymnych strefach kobiecego ciała. Ale nie tylko. U mężczyzn jest dokładnie tak samo, chociaż przyczyny są inne. Osłabione mięśnie dna miednicy powodują wysiłkowe nietrzymanie moczu. Jak wyleczyć tę krępującą dolegliwość bez konieczności poddawania się inwazyjnym zabiegom? Czasy wstydliwego skrywania intymnych problemów w domowym zaciszu niestety nie przeszły do historii. Jest trudno nam o tym mówić. Nietrzymanie moczu nadal pozostaje tematem tabu. Mimo tego, że dolegliwości pogarsza komfort życia, tak samo w większym stopniu niż jakakolwiek inna choroba. Ukrywanie prawdy przed najbliższymi z obawy przed odrzuceniem czy ośmieszeniem pogłębia poczucie izolacji. Według badań aż trzy czwarte kobiet nigdy nie konsultowało z lekarzem się w tej sprawie, a te, które zdecydowały się na wizytę, zwlekały około trzech lat od pojawienia się pierwszych objawów, czyli trzy lata medytujemy, czy pójść i zająć się tym problemem, prawdopodobnie ze wstydu. Więc przełammy teraz, bo nowoczesna medycyna i ginekologia estetyczna potrafią rozwiązać już każdy problem. Gdy pojawią się pierwsze objawy, nie zwlekaj, udaj się do lekarza, podejmij leczenie. Wczesna diagnoza daje więcej możliwości terapii. Warto przełamać barierę skrępowania dla zdrowia, samoakceptacji i udanego życia seksualnego. Krępujące objawy nietrzymania moczu mogą pojawić się między dwudziestym a trzydziestym rokiem życia. Według badań nawet co trzecia kobieta ma ten problem po porodzie.
Silne napięcie mięśni podczas parcia powoduje rozciągnięcie więzadeł cewkowo-łonowych i mimowolne oddawanie moczu dotyka ponad połowy kobiet w wieku okołomenopauzalnym, gdy dochodzi do gwałtownego spadku poziomu estrogenów. Problem pogłębia się z wiekiem. Wysiłkowe nietrzymanie moczu jest wynikiem uszkodzonej tkanki łącznej, osłabieniem powięzi, więzadeł i mięśni, tak zwanych mięśni Kegla. Powoduje on obniżenie pęcherza sąsiadującego z macicą i pochwą, zmianę kąta cewkowo-pęcherzowego i nieprawidłową pracę zwieracza cewki moczowej. U mężczyzn przy przeroście prostaty też może dochodzić do nietrzymania moczu. Na rozwój wysiłkowego nietrzymania moczu mają także wpływ otyłość, przebyte zabiegi chirurgiczne w obrębie narządu rodnego, operacje urologiczne, przebyte nawracające infekcje układu moczowego, przewlekłe zaparcia, niski poziom aktywności fizycznej, cukrzyca, niewydolność serca, choroba Parkinsona, choroby układu nerwowego, stosowanie niektórych leków, spożywanie większych ilości alkoholu, palenia, a także stres. Niekontrolowane wydalanie moczu poprzez cewkę moczową jest związane z wysiłkiem, dźwiganie, schylanie, intensywny kaszel, kichanie, spontaniczny śmiech lub wchodzenie po schodach. Na przykład, kiedy się zdarza i nas kompletnie zaskakuje. Wtedy to jest pierwszy sygnał lub jeśli musisz się obudzić nad ranem, bo musisz iść do toalety. To też już jest symptom nietrzymania moczu. Z biegiem czasu nasila się ta ucieczka moczu w czasie wykonywania zwykłych czynności. Oddawanie moczu jest coraz częstsze w małych ilościach. Życie kręci się wokół ciągłych wizyt w toalecie, pilnowania ilości wypitych płynów, stresu związanego z każdym wyjściem. Nie mówiąc już o skrępowaniu podczas intymnych relacji z partnerem.
Medycyna estetyczna bez tajemnic z doktor Gabrielą Mercik. Nowości, innowacje, prawdy i mity. Zapraszamy w poniedziałek po godzinie siedemnastej i w sobotę po ósmej. Słuchaj na antenie Radia Vanessa F M i w serwisach podcastowych.
Program sponsorowany.
Program zawierał lokowanie produktu.